Elo, rowerowe wariaty, tu Wojtek z tej strony, a to są kolarskie wieści, czyli wyjątkowe podsumowanie wydarzeń mijającego tygodnia w świecie. Tak, zgadliście, kolarstwa. Co dzisiaj zobaczymy? Absolutny koniec sezonu przełajowego. Toon Aerts przyłapany na dopingu, a także rower, który zmieni wszystko. Dobrnęliśmy do końca sezonu przełajowego. W zeszły weekend zakończyły się dwa najważniejsze serie wyścigowe: X dwa O Badkamers Trofee oraz Telenet Super Prestige. W serii X dwa O ostatni wyścig miał miejsce w Brukseli, niedaleko zresztą uniwersytetu. Denise Betsema w końcu pokonała Lucindę Brand, bo Denise cały czas była albo druga, albo trzecia, ale za każdym razem przegrywała z Lucindą Brand. Aż do tego ostatniego wyścigu, w którym to mistrzyni Europy i była mistrzyni świata musiała uznać wyższość swojej holenderskiej koleżanki. Jeszcze trzeba nadmienić, że podium uzupełniła jeszcze Manon Bakker, którą zresztą nie widzieliśmy na podium w tym sezonie. U panów natomiast wygrał Michael Vanthourenhout, wyprzedzając Elego Iserbyta i Jensa Adamsa. Zresztą też tego ostatniego nie widzieliśmy na podium w tym sezonie bodajże, o ile dobrze pamiętam. I w klasyfikacji generalnej X dwa O Badkamers Trophy wygrała oczywiście Lucinda Brand z czasem sześciu godzin, osiemnastu minut i dziewięciu sekund. Natomiast u panów zwyciężył Toon Aerts z czasem osiem godzin, sześć minut i dziewięć sekund. Druga ważna seria wyścigów, Telenet Super Prestige, swój epilog miała w mieście Gavere w Belgii oczywiście, no bo to wszystko się odbywa w Belgii, kolebce stolicy wyścigów przełajowych. Tam już wygrała mistrzyni Europy, była mistrzyni świata Lucinda Brand, natomiast druga była Annemarie Worst, a trzecia, no kto by inny jak nie Denise Betsema. U panów zaś wygrał Lars van der Haar, drugi znowu był Eli Iserbyt, natomiast trzeci Toon Aerts. A w całej serii wygrali, no kto inny, no Lucinda Brand oczywiście, a u panów Eli Iserbyt. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o sezon przełajowy. Wszystkie ważne wyścigi już się odbyły, no i trzeba poczekać do jesieni tego roku.
A teraz przenieśmy się na południe Francji, bo tam odbył się wyścig Tour de la Provence. Etapówka zaczęła się od prologu, który wygrał, no oczywiście, Filippo Ganna. Można w sumie yy, z dużą dozą prawdopodobieństwa stawiać zawsze, że jeśli jest gdzieś czasówka i w tej czasówce startuje Filippo Ganna, no to prawdopodobieństwo, że wygra, jest bardzo duże. Tak samo duże jak to, że prawdopodobnie rządzą nami debile. Ale też trzeba zaznaczyć, że bardzo dobre szóste albo siódme miejsce zajął Maciej Bodnar, który od tego roku startuje już w drużynie Total Energy, bo wcześniej startował w Borze, ale zmienił grupę. Pierwszy etap zakończył się sprintem z peletonu, który wygrał, uwaga, Elia Viviani. I to jest kolejny kolarz, który zmienił barwy, bo w tym roku jeździ w Ineosie. Ale w sumie trzeba powiedzieć, że tak został rozprowadzony, że nawet w sumie dziecko by wygrało ten e, etap. No ale to trzeba odnotować, że Ineos, jeśli chodzi o e, pociągi sprinterskie, też jest mocny. I znowu trzeba powiedzieć o Macieju Bodnarze, bo podczas tego etapu też się pokazał, próbował uciec na sprzyjających wiatrach na około siedem i pół kilometra przed metą, jednak e, musiał uznać e, wyższość innych kolarzy, a w szczególności Filippo Ganny, który dospał do niego na około półtora kilometra przed metą. Drugi etap również skończył się sprintem z peletonu, jednakże meta była usytuowana za takim niedużym wzniesieniem, w sumie była na niedużym wzniesieniu e, usytuowana i to nie był taki e, finish dla typowego sprintera. I ten etap wygrał Bryan Coquard. I kolejny kolarz, który zmienia barwy, bo w tym roku ściga się dla Cofidisu. E, ale też trzeba powiedzieć, że drugi był Julien Alaphilippe, popularnie zwany Lulu, a trzeci był, uwaga, Filippo Ganna, czyli okazuje się, że ten gigantyczny Włoch też nie tylko jest dobry w czasówki, ale okazuje się, że jest też całkiem niezły w sprintach. Ale walka o generalkę miała się rozegrać na ostatnim etapie wyścigu z metą na Montagne de Lure.
tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. I właśnie na tym ostatnim podjeździe zaatakował Nairo Quintana. Można by powiedzieć w sumie, że niespodziewanie, bo przez ostatnie lata nas e, zaskakiwał, ale w sposób negatywny Kolumbijczyk. I jedyny kolarz, który zdołał utrzymać jego koło, był Lulu, czyli Alaphilippe, mistrz świata. Jednakże Nairo e, spróbował zaatakować jeszcze raz i tym razem już Julien nie zdołał utrzymać koła i został z tyłu. E, Nairo Quintana oczywiście wygrał etap, a jego najwięksi rywale w generalce przyjechali ponad trzydzieści sekund za nim. A jeszcze jeśli uwzględnić e, premię dziesięciosekundową za zwycięstwo etapowe, sprawiło to wszystko w sumie, że cały wyścig wygrał właśnie Nairo Quintana. Czy to oznacza, że Nairo wraca do swoich najlepszych, najmocniejszych lat? Czy zobaczymy go walczącego o zwycięstwo w Giro Italia, czy choćby nawet w Tour de France? Nie wiem, zobaczymy. I ciekawostka. Ostatni raz Nairo Quintana etap, jak i też generalkę wygrał w maju zeszłego roku, wygrywając wyścig dookoła Asturii. A teraz chyba najważniejsza wiadomość zeszłego tygodnia, mijającego tygodnia i być może y, największa afera w świecie kolarstwa od czasów, no, Lance'a Armstronga. Otóż Toon Aerts został przyłapany na dopingu. W próbce Belga wykryto zakazaną substancję, a mianowicie letrozol. Jest to specyfik wykorzystywany głównie w zwalczaniu raka piersi, jednak jest uznawany za doping, ponieważ e, podwyższa poziom testosteronu, jak również obniża poziom estrogenów. Oczywiście Toon twierdzi, że nie brał żadnych niedozwolonych substancji i nawet, jak mówi, nie wie, że takie coś istniało na Ziemi. Teraz pozostaje czekać na wynik próbki B, jednakże jestem dość sceptyczny co do e, wyników, ponieważ często, no, nie pamiętam sytuacji, e, żeby próbka B była, e, była, miała inny wynik niż próbka A, więc prawdopodobnie mamy do czynienia z kolejnym oszustwem w kolarstwie niestety. Mam nadzieję, że nie, od, nie będzie to miało złych konsekwencji na przestrzeni lat, bo może się okazać, że to załamie po prostu cały, no cały świat kolarstwa przełajowego po prostu. Ameryka to kolebka graveli, no przynajmniej tak mi się wydaje. I organizuje się tam bardzo dużo takich wyścigów gravelowych, wiecie, żeby, bo oni mają dużo przestrzeni, dużo takich e, właśnie gravelowych ścieżek, szutrowych, no i się ścigają na nich. Jeden z takich wyścigów miał miejsce w ostatnią sobotę w Kalifornii. Wiecie, ciepełko, piękna pogoda, świetne szutrowe trasy. Cóż może pójść źle? Co może pójść nie tak? No, okazuje się, że może. A może być naprawdę źle, jak po trasie będzie się przechadzał byk. Może się wydawać, że to dość mało prawdopodobne, żeby byk przechadzał się akurat po e, drogach, które będą, e, przez które prze-, będą przejeżdżali kolarze wyścigu gravelowego, ale jak się okazuje, Kalifornijczycy mają wielkie szczęście, czy może wielkiego pecha, ponieważ takie coś się wydarzyło. Wielkie bydlo chodziło sobie po trasie, a w tym czasie uczestnicy wyścigu starali się przejechać obok niego. Zresztą widzicie tutaj nagranie. To nie tylko, nie jedno nagranie, bo aż dwa nagrania. Czy może tylko. Yy, byk pomyślał pewnie, że to jakaś korrida i wziął kolarzy, uczestników wyścigu pewnie za takie czerwone płachty i postanowił się na nich wyżyć. I przy okazji chciałbym się z wami podzielić takimi moimi przemyśleniami. Fascynujące jest, że ludzie są na tyle głupi, że zdołają, że myślą, że przejadą obok wielkiego, rozwścieczonego byka tuż przed nim nosem i nic im się nie stanie. Fascynuje mnie też to, że widzowie e, tego wyścigu zamiast powiedzieć kolarzom, że hej, stójcie, to jest niebezpieczne, wycofajcie się albo poczekajcie, albo jedźcie jak najdalej tego byka, to nie, oni wzięli kamery, telefony, smartfony, a iPhony czy co tam jeszcze mają i zaczęli to kręcić. Znak naszych czasów. Jeszcze fascynujące jest to, że organizator wyścigów nie sprawdził dość tak błahej i małej rzeczy jak to, że byk może się przechadzać po trasie wyścigu. Tak, no w sumie takiego wielkiego, rozwścieczonego byka dość ciężko zauważyć.
A teraz przejdźmy z tych byczych wiadomości w kolarskie nowości sprzętowe i zaczniemy sobie je od prototypowego roweru. Roweru, no tak, tak, gravel z rodeo mi się teraz wzięło. E, firma Starling Cycles produkuje rowery z ram stalowych, no i w sumie dobrze im to wychodzi. Nawet wymyślili taki rower, który jest single speedem, ale jednocześnie fullem i ma przez to taki dziwny napęd z dwoma łańcuchami i podobno to bardzo dobrze działa. Ale nie o tym będę dzisiaj mówił, bo chciałbym pokazać Wam rower, który moim zdaniem będzie, czy jest, niemałą rewolucją, jeśli chodzi o produkcję e, ram wykonanych z włókna węglowego. Jest to oczywiście prototypowy rower, nie można go jeszcze kupić, ale to pewnie będzie tylko kwestia czasu. Ale jaka jest największa różnica między takimi typowymi rowerami, które mają ramę z włókna węglowego? No otóż największą różnicą jest to, że ich rama jest wykonana oczywiście z włókna węglowego, ale zamiast wykorzystać podkład, żywicę epoksydową, nie, podkład ten się maluje, zamiast wykorzystać żywicę epoksydową, zastosowali tu, uwaga, termoplastik. E, nie wiem, czy kojarzycie ten materiał, ale jest on dość powszechnie stosowany przy produkcji chociażby kasków motocyklowych, no tych tańszych, ale powszechnie stosowany. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego to rozwiązanie jest lepsze niż zastosowanie zwykłej żywicy epoksydowej. Po pierwsze, e, takie rozwiązanie jest bardziej odporne na uderzenia, e, jest łatwiejszy w naprawiach i, co bardzo ważne, mniej obciąża środowisko, przy, gdyż przy produkcji termoplastiku wykorzystuje się zdecydowanie mniej energii i mniej zanieczyszcza się środowisko niż w przypadku żywi- żywicy epoksydowej. I czy to oznacza, że jesteśmy świadkami takiej rewolucji, jeśli chodzi o produkcję ram karbonowych? Pewnie jeszcze nie, ale wydaje mi się, że pewnie kilku producentów podchwyci ten, no moim zdaniem, całkiem niezły pomysł.
Jest zima. Nie wiem, czy to zauważyliście, może nie, bo okazuje się, że w większości kraju, jeśli nie mieszkacie na przykład w moich pięknych Beskidach, to nie widzicie, że sypnął śnieg, nie widzicie białego puchu i pewnie w większości kraju e, rozpościera się szare, smutne niebo. E, po polach jest strasznie dużo błota i pewnie na drogach również, a jeszcze dodatkowo mamy wszędzie mokro. No bo przecież pada. I jeśli jeździmy na rowerze, takie warunki są niezbyt fajne, bo brudzimy nie tylko nasz rower, co jest oczywiste, ale też brudzimy samych siebie, bo przecież to, co wy-, wywala z koła, wpada też na nas, na naszą twarz, ubranko i na kask, i na wszystko, co mamy na sobie. E, więc rozwiązaniem, żeby zachować nas samych w czystości, jak i rower, jest zastosowanie błotników rowerowych. Tylko że błotniki takie plastikowe, to wiecie, są takie tandetne, tak w ogóle to one się szybko zepsują, a takie stalowe, no to są ciężkie i w ogóle w pewnym momencie zardzewieją i będzie je trzeba wyrzucić na złom, a aluminiowe, no to nie są takie za bardzo trwałe. Ale nie martwcie się, bo mam dla was rozwiązanie. Pewna brytyjska firma wymyśliła błotniki tytanowe. Tak! Jest to bardzo zajebiste rozwiązanie, ponieważ są jednocześnie lekkie i trwałe i są zajebiste. Nie trzeba się martwić o to, że ktoś będzie was wytykał palcami, bo ej, ty idioto, założyłeś sobie błotniki, jesteś straszna. E, no tak. No i w sumie błotniki jak błotniki, co ja będę opowiadał. E, dla zaciekawionych, o, firma nazywa się Number twenty-two, znaczy pisze się N O kropka dwadzieścia dwa, ale pisze Number twenty-two. Wiecie, po angielsku. Nie, bo ja to po, po amerykańsku powiedziałem. Nieważne. E, I są dostępne w dwóch wersjach. W wersji do szosy, gdzie można mieć maksymalnie oponę dwadzieścia osiem milimetrów, ale też można mieć błotniki do jakże popularnego gravela, ale wtedy maksymalna opona to trzydzieści pięć milimetrów. W sumie czemu nie pomyśleli o czterdziestu, które jest takie bardziej, e, wszechstronne, no częściej spotykane przynajmniej. E, a ważą one w wersji szosowej sześćset pięćdziesiąt pięć gram, a w gravelowej okrągłe siedemset gram, czyli są bardzo lekkie. Szkoda, że jeszcze nie wymyślili, żeby były Areo, to by było już pełnia szczęścia. No i jeszcze wisienka na torcie, albo truskawka, jak to tam co po niektórzy mówią, czyli cena.
Podstawowe, takie surowe, nieanodowane błotniki kosztują, uwaga, jesteście na to gotowi? dziewięćset funtów. Ale to nie koniec. Za tysiąc funtów można kupić błotniki, ale już anodowane. A jeśli zapłacimy tysiąc sto funtów, to będziemy mieć takie błotniki tytanowe anodowane i z takimi zajebistymi wzorkami. A teraz ręka do góry ci, których rower jest tańszy niż te błotniki. No to sobie zakończymy kolarskie wieści bardzo pożytecznym urządzeniem, bardzo pożytecznym upgrade'em, takim zestawem do naprawienia, poprawienia swojego roweru. Ale oczywiście musi być wstęp. E, SRAM jest takim prekursorem, jeśli chodzi o dwunastorzędowe napędy. No oczywiście tam był jeszcze było Campa, ale jeśli chodzi o tak do szerszego grona pokazanie tych dwunastorzędowych napędów, no to SRAM wiedzie prym, co nie? I okazuje się, że no, problem jest taki, że dwunastorzędowe napędy SRAMa są no, tylko elektroniczne. No, chodzi mi o, o szosę ogólnie. No i tam tylko jest elektronika. Natomiast jeśli mamy, e, jeśli chcemy mechaniczny napęd, to niestety musimy się zadowolić jedynie jedenastorzędowym napędem. A to w sumie smutne, bo taki SRAM Red mechaniczny przecież jest jednym z najlżejszych, jeśli nie najlżejszy napęd e, dostępny na rynku. I to w sumie on jest tak młody, bo jest z dwa tysiące trzynastego roku, czy dwa, coś koło tego mniej więcej. I dalej jest jednym z najlżejszych, jeśli nie najlżejszy, napędów dostępnych. No i tu mamy problem, bo jeśli mamy e, SRAMa Reda, takiego mechanicznego, i chcemy, chcemy sobie e, wrzucić też mechaniczny, ale dwunastorzędowy napęd SRAMa, no to nie da się. Trzeba sobie kupić elektronika i trzeba wymieniać cały napęd. Ale jest taka mądra firma, która nazywa się Ratio Technology. I oni wymyślili zestaw do konwersji swojego napędu, SRAMa jedynie, który pozwoli nam to, że będziemy mogli zamontować w naszym mechanicznym napędzie dwunastorzędową mm, kasetę Bez zmiany przerzutek i bez zmiany klamkomanetek. Jest to moim zdaniem genialne rozwiązanie. Nie wiem, jak wy sądzicie. Podzielcie się z tym w komentarzach oczywiście. I to nie koniec, bo można dzięki temu rozwiązaniu stosować też te fajnie wyglądające łańcuchy SRAMa, które są te płaskie od góry, co są, co wygląda zajebiście, a podobno daje też dużo to, że są cichsze i są lepsze. No ale to marketing, rozumiecie. No i dzięki temu małemu, niedużemu rozwiązaniu możemy sprawić, że nasz rower z jedenastorzędowym mechanicznym napędem SRAMa stanie się nowoczesnym, współczesnym, dwunastorzędowym napędem. A cena około dziewięćdziesiąt dziewięć euro, no moim zdaniem nie jest aż tak zła. No prawda, kosztuje to około tam ponad czterysta złotych. Jednakże jeśli byśmy musieli wymieniać cały napęd, no to okazuje się, że jest to tak naprawdę niedużo, bo jak się okazuje, taka przerzutka SRAMa Reda kosztuje około trzy tysiące złotych, a to sama jedna przerzutka. A pomyślcie sobie, że jeszcze trzeba klamkomanetki, e, przerzutkę z przodu, kasetę, no kasetę pomijamy, ale te trzy elementy, żeby to działało. A tu mamy dziewięćdziesiąt dziewięć euro i wszystko działa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolarskie wieści. Ja bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!